Cześć, to kolejny film, bodajże piąty z serii grania Polską w Europę Universalis 4. Jesteśmy w połowie wojny z Danią o niepodległość Szwecji. Bardzo dobrze nam idzie, ale jeszcze się po prostu nie skończyła ta wojna. Nie poddali się. I możliwe, że część tej kampanii będę rozgrywał nie w ramach odcinków YouTube'owych, a także na streamach na moim kanale Zmapowany na Kicku. Także tam też zapraszam. A my walczymy w wojnie dalej. Musimy kontynuować. Natomiast wydarzyły się dwie rzeczy, które dostrzegłem w luce między nagraniami. Mam ostrzeżenie Alliance Breaking, czyli zerwanie prawdopodobne sojuszu i to raczej się wydarzy. Bo jak już wyskakuje ta ikonka, to już ktoś zrywa te sojusze. Mógłbym tutaj jeszcze tak próbować jakoś, nie wiem, poprawić relacje, ale pewnie się to nie uda. Oni mają modyfikator Wants Your Provinces, czyli chcą moje prowincje. Okej, po prostu mają claimy, bo na czerwono nie mają żadnej mojej. Dobra, czyli tylko żółty niby kolor, ale to wystarcza. Druga kwestia, mamy tą zalegającą debatę w Sejmie. Ja powiedziałem, że to po wojnie ogarniemy, ale może delikatnie to przyspieszę. Dlaczego? Bo mieliśmy już event z przywilejem nieszawskim, a następny w drzewku jest taka misja. I ona wymaga po pierwsze 10 miejsc w Sejmie, a po drugie 6 przepchniętych tych w debacie jakichś ustaw, prawda? A także ukończonej misji tej powyżej. Okej, bo ona jest nieukończona. Okej, czyli z Czechami stracimy sojusz. I to jest rzecz, którą powtarzałem od samego początku serii, że nie chcę z nimi brać Royal Marriage, czyli tego powiedzmy, niech będzie ślubu, gdyż spodziewałem się takiego scenariusza, w którym będą chcieli zerwać sojusz i wtedy by mi zalegał Royal Marriage, więc miałbym zużytą jedną relację dyplomatyczną. Tego nie chciałem. A przy okazji relacji to mi się jedna odblokowała, bo udało się zaanektować Mazowsze, więc teraz mam 3 wypełnione sloty z 4. Może chcemy się zakręcić wokół Wołoszczyzny i zaproponować im sojusz, a później może jakimś fartem wasalizację. Jednocześnie ochronimy ich od Turków i trochę zblokujemy pójście Turków w kierunku północy, no bo tu będzie para naszych wasali albo marchi w przyszłości.
I jakby Turcy się na tą północ nie będą mogli tak dobrze rozwijać. Bardziej będą musieli pójść w Bałkany. Więc to jest opcja. Druga opcja to jest co? Reanimowanie Nowogrodu? Chyba już bez sensu. Chociaż, żeby tej Moskwie zaszkodzić, może? No sojusz by wzięli. A z Czechami i tak za chwilę zerwę. To teraz Nowogród, a potem Wołoszczyzna zamiast Czech i będziemy sobie radzili. Jeszcze Gdańsk dojdzie. No to najwyżej przekroczymy o jedną. Kiedy ten Nowogród się bił z Moskwą ostatni raz? Czy ja mogę to sprawdzić? Trus jest. Z Moskwą. Do 64. I wtedy Moskwa pewnie chciałaby dobić Nowogród. A ja bym im nie dał. I potem zablokuję też trochę Szwecję w przyszłości, która na pewno zerwie ze mną sojusz. Spróbujmy. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to trudno. Ale można trochę szyki popsuć jednemu bądź drugiemu wielkiemu rywalowi, Moskwie albo Turkom. Wróćmy tutaj, bo tu jak się nie będę skupiał na tym regionie, to się może katastrofa zdarzyć i na przykład zaatakowana zostanie moja armia 14 tysięcy, a ta 16 będzie sobie stała obok i patrzyła bezczynnie, a tego bym nie chciał. Ogólnie to już widzę, że mam 53 deep pointy, a będę ich potrzebował, bo mam misję na Kujawy. Na Kujawy. Więc raz już mogę kliknąć, ale będę musiał kliknąć jeszcze raz. Zboostowanie, czyli zwiększenie tego developmentu. Dobra, mam zerwany sojusz, to może od razu do Wołoszczyzny. Tak po prostu. A jak będzie Gdańsk, to trudno. Przeżyjemy. Mamy króla 666 diabelskiego, który dostarcza bardzo dużo punktów dyplomatycznych i ten uszczerbek nie będzie aż taki wielki nawet, jak przekroczę limit relacji. Mogę też wysłać do Nowogrodu po prostu kogoś, kto będzie poprawiał jeszcze relacje i dobijemy do 200. I będziemy ich potem namawiać, żeby oni próbowali odzyskiwać swoje ziemie początkowe, rdzenne. I będziemy się z tą Moskwą bili. Oho! Oho, mamy Gdańsk. No, idziemy z Gdańskiem. I tak jak mówiłem, 5 relacji na 4 limitu. No niedobre jest to, <laughs> że nie mam teraz swoich armii na terytorium Polski. Ale mamy bardzo duży Gdańsk. Bardzo mało zostało u Krzyżaków.
No dobra. Oby się jak najszybciej skończyła wojna Szwecji i Danii, która jest na wykończeniu tak naprawdę. 56%, już 7 nawet. Oho. A, dobra, to jest to. Dobra, akceptuj. A ja w międzyczasie sobie wykonam już misję z Kujawami. Dobra, mamy to. A o debacie. Nagadałem się na samym początku o debacie, a jej nie uruchomiłem. Szybko co chcemy. O, 5 Crown Land Ownership nawet można wziąć. Dobra, ten government sobie wezmę. I nie będę czekał, od razu ich przekupię. Tutaj koszt nie jest duży, tego manpowera. Nawet to nie jest akceptowalne. O, tego bym nie chciał z kolei. Tego też bym nie chciał. A tu Army Reformers umiera po prostu. <laughs> Doradca. Doradca miałby umrzeć. Także to jest akceptowalne i mam 75 do 25. Tych trzech raczej bym nie chciał klikać, więc tak zostawmy. Tutaj jeszcze widzę, że Duńczykom się szlachta buntuje, czy tam możni w ich przypadku. Także co? My oblegamy fort i im szybciej się skończy ta wojna, tym lepiej. Dosłownie chciałbym ją tak przebiec, speedrun i koniec. Nie interesuje mnie tutaj za dużo. No chyba że od Litwy dostanę jakieś ziemię, o ile to możliwe, bo to wtedy mnie trochę interesuje. Drugopoziomowy doradca związany z fortami, albo to jest fajne, lubię to brać, do końca gry lokalna obronność tej prowincji, w tym przypadku Płock, zostaje zwiększona. Rewelacja. Do końca gry, a mamy sam początek. Dużo rzeczy mam. Dużo rzeczy mam w ikonkach. Trzeba to posprzątać. Embargo, tak? Revoke embargo, to po pierwsze. Możliwość zbudowania budynku, to po drugie, aczkolwiek mam dochód na minusie, więc ostrożnie. I tak bym chyba zbudował. Tak bym chyba zbudował po prostu. Najwyżej wejdę w pożyczkę. Oraz kolejny Summon the Diet. Teraz szlachta ma najmniej niby. Misja na Kraków. Teoretycznie stolica i tak się boostuje. Tylko pytanie, jak długo będzie Kraków jeszcze stolicą? Bo już mam Warszawę zdobytą. Kolejna opinia Czech o Polsce przynajmniej 100, to jest raczej niemożliwe, bądź zbudowanie budynku w Lwowie.
Super. Wezmę to. I przed chwilą kliknąłem budowanie tego budynku, ale w Krakowie, bo tam było najbardziej opłacalne. A gdybym się z tego wycofał, to dostaję chyba zwrot całej gotówki. Tak, całej dostałem. I to teraz sobie przełączę, żeby to zbudować właśnie w Lwowie. A czemu nie mogę w Lwowie? A, bo jest nawracany, ale za chwilę nie będzie. Prawda? To już jest końcówka. Religia? Tak, to już jest sama końcówka. Super. Co jeszcze mam na tych podpowiedziach? Chyba się nie przejmuję całą resztą ikonek. Puszczam grę, niech leci. O, zdobyłem fort w Danii. Wyskoczył mi kolejny event. Zbijam lojalność mieszczaństwa, zbijam im influence, wpływ. Niby mógłbym, albo tracę 3 merkantylizmu. Merkantylizmu zbijemy. Dobra. Tak będzie chyba lepiej. Zgrupujmy naszą armię. No i nie wiem, muszę się bić z nimi, żeby się ta wojna skończyła. Jak to wygląda teraz? Ja 13 wchodzę na prowincję, 12 powiedzmy, że połowa opuszcza tą prowincję, a połowa zostaje, czyli idealnie, idealnie. No dobra, no trochę mniej niż połowa, ale złapałem. Nie zamierzam tracić stabilności. Wezmę sobie 2 punkty zmęczenia wojną. I co? No i chciałbym, żeby już ci Szwedzi z wojny wyszli, bo się robi to niepokojące, a mój Gdańsk przegrywa. Więc ja tak naprawdę muszę już lecieć z tej Danii, żeby tu się coś złego nie wydarzyło. Nawrócony Lwów, więc nawracam kolejną prowincję, ostatnią, buduję ten budynek w Lwowie. Zabieram te dwie prowincje i uciekam już do Gdańska, bo nie ma co czekać. A, generała straciłem w międzyczasie. Mogę sobie wziąć nowego. O, fajny nawet. Jak na ten etap rozgrywki to myślę, że jest dobry. Dobra, moje armie niech idą do Polski ponownie. Skończył mi się trus z Węgrami. Kiedy ja te Węgry będę mógł, raczej już mogę je zaatakować, ale kiedy bym chciał je atakować? One są słabe, one są bardzo słabe, więc od razu po wojnie z Krzyżakami tak naprawdę ja tam mogę iść po raz drugi i podbić sobie Słowację całą dla siebie.
Okej. Wejdziemy na Poznań, żeby rozbić tą malutką armię. Udało się. I idziemy dalej. Tu mam oblężenie? Nie, tu mam oblężenie dostępne. To tą armię tutaj, tą armię tutaj. No skrzyżują się niestety. Okej. Tu się grupujemy. Idę naokoło. A czemu ja tędy mogę chodzić? Dziwne dosyć. Dosyć dziwne. W międzyczasie straciłem już drugi fort na terytorium Litwy, ale na rzecz ich rebeliantów, a nie Litwinów. Szwedzi już muszą sobie radzić. Mam nadzieję, że zdobędą Kopenhagę i jest koniec po prostu. Ok, walczymy z Krzyżakami. Podgląd bitwy. Myślę, że bez problemu sobie tutaj poradzimy. Świetnie. I idziemy ich złapać. No nie jest to. Dobra, gdzieś tam dalej uciekli, więc nie jest to możliwe, żeby ich złapać, ale my już stoimy, pomagamy w Gdańsku, oblegamy odpowiednie prowincje. Dobra, coś się zadziało. Verden, aha, czyli na razie tylko Verden. Okej. Duńczycy sobie chyba odzyskają swoją prowincję, ale w międzyczasie tracą stolicę. I chyba to będzie koniec razem ze stolicą. Jak te moje oblężenia? Pomalutku na razie. Nie ma dużego attrition, więc tak to sobie zostawiam. Opinia z Brandenburgią, local development cost. Chyba to po pierwsze. O, Austria zaatakowała Węgry. Okej, to jest ciekawe. Czyli wezmę na pewno te prowincje przylegające i potem ja atakuję Węgry i biorę sobie przynajmniej Słowację i może kawałek Rumunii, Transylwanii no w zasadzie. Skoro jesteśmy w tej epoce. Tak, straciłem fort, który wcześniej zdobyłem w Danii. Koniec, tak? Tak. O, coś dostałem. Fajnie. Straty to mnie nie interesują. 12 favors. I teraz tak. Dania odda niepodległość Szwecji oraz odda im kilka prowincji. Tutaj. Kola, Halland, Blekinge, Gonge. Ok.
Te trzy i Kola u góry na północy. Następnie Norwegia jeszcze oddaje coś dla Anglii. Wyspy to są Orkady? Nie pamiętam. Dania oddaje Ołoniec, Newę i Keksholm i White Karelię do Moskwy, czyli niestety dużo silniejsza Moskwa. A Litwa oddaje Podlasie do Polski. No super, super. No, <laughs> tylko mnie ta Moskwa martwi. Trochę taka silniejsza. Wykonałem agendę tak zwaną, a mam prowincję do skorowania. I co dalej? I nic dalej. Po prostu oblegamy forty. Mam już teraz w zasadzie święty spokój. Oblegam sobie, mogę wziąć Royal Marriage z Mołdawią. Myślę, że to oblężenie to tak już naprawdę lada moment. Tutaj to mogę się nawet podzielić na pół i w ten sposób oblegać. Będzie szybciej. Ile mają krzyżacy wojska? Tyle co nic. Niecałe 10 tysięcy. Także w ogóle nie jestem zagrożony. Royal Marriage ze Szwecją. Nie biorę go z tych samych powodów, dla których nie brałem wcześniej go z Czechami. Nie ma sensu. Szwecja prędzej czy później będzie moim rywalem. Oni byli kolegami tylko na chwilę. Okej, oblężenie udane. I jeszcze chwilę. Papacy mi w międzyczasie nabiło się prawie do stówki, co oznacza, że mógłbym wziąć stabilność za darmo. Event z drobną stratą. To jest, akceptujemy takie rzeczy. No i się zastanawiam, czy te prowincje pójdą do Gdańska, czy do mnie. Jak to lepiej zrobić? I czy robić z nich wasala? Jak to będzie w ogóle? To muszę się przekonać jakby, co mi gra podrzuci tak naprawdę. Jest? Nie, to nie jest to. 60 dukatów albo Papal Influence. Mogę wziąć dukaty tym razem. To sobie coś zbuduję. Dobra, dwa forty zdobyte. I co teraz? A to w sumie Gdańsk musi... Tak, bo oni prowadzą wojnę. Oni muszą coś zdecydować. A ja idę na Livonian Order. Nie ma wyjścia.
Nie wiem, czy będę miał przejście przez Litwę, chyba nie. Znaczy, mógłbym poprosić, ale to kolejna relacja. Nawet by mi dali, okej. Zbuduję sobie w takim razie budynek. Idę na oblężenie. Czym jestem blokowany? Tutaj. Tutaj jestem blokowany. Jak mój renesans w ogóle wygląda? Tak sobie. Przerzucam armię na północ. A może pościgam krzyżaków. Zobaczymy. Oni będą uciekali na pewno do tyłu. Czy mam tu duże straty? Duże mam. Trzeba coś z tym zrobić. Na przykład taki manewr, żeby podzielić. Co ja tu mam? A, Gdańsk. Ok. Niepotrzebny jest ten dyplomata tutaj. Aczkolwiek jeszcze kolejny jest pusty, znaczy nieużywany w sensie. Ale tutaj na Bałkanach jest... A Czesi mają z Austrią sojusz? Nie. To są dwie osobne wojny? Co oni robią? Trzy wojny osobne. Nieźle. Ej, Wenecja jaka jest silna. To jakbym się chciał z Turkami bić, to taka Wenecja. Rewelacja. To ja z nimi relacje sobie polepszę. Gdyby mnie Austria jakoś tak bardziej chciała ciskać, to ewentualnie taka Wenecja to jest opcja. No niestety, długie oblężenie. Chyba nawet dam na piątkę po prostu. Chcę to przeklikać i mieć z głowy. Zrobię ten state. Trochę mnie to punktów kosztuje, ale zrobimy. Okej, rozumiem, że jako, że nie ma już prowincji niekatolickich, to po prostu wycofało mi przywilej. Dobra. Jak to Sicza w Podole? Okej, nie patrzyłem na komunikaty ostrzegawcze. Dobra. Kompletnie się nie spodziewałem w tym miejscu oblężenia, ale pewnie miałem tutaj ikonkę związaną z Z tym oblężeniem. Jakiś piraci z Gotlandii? Co to się dzieje? Dobra, a jakbym oddał, będę taki, powiedzmy, dobroduszny Gdańskowi te oblężone prowincje. Zobaczymy, co się wydarzy. Złapię ich? A, za szybko i... Dobra, poszli. Niech idą. Tu muszę wejść, na co ja czekam. Ten power jeszcze w miarę sensowny. Podole. Podole nie nabiło swojego garnizonu, więc powinienem dosyć szybko odzyskać tą oblężoną prowincję. I tutaj też szybko pójdzie. Aha, bo rebelianci oblegali. Ja tak naprawdę przejąłem oblężenie, więc też będzie bardzo, bardzo szybko. A tutaj trzeba uważać. Jeszcze jeden fort ma Livonian Order. Może już wystarczy. Dobra, niech Gdańsk go sobie oblega. Ja sobie wrócę. Pościgam ich. Tych przeciwników. Podole za chwilę zdobędę. O, jest. Jest, jest. Okej, czyli taki Kulm mały został. No dobra, no dobra, niech tak będzie. Misję zrobiłem. Od razu klikam. Tylko która to jest? Tutaj, na dole. Prussian Confederation. Base taxy. I teraz co? Make Danzig a vassal. CD West Prussia to Polska. Okej, albo po prostu Make Danzig a vassal i permanentne claimy. No mogę i tak, i tak, ale tak to miałbym już Gdańsk. To jest chyba lepsze. Mi się wydaje. Tu, co tu jest? Przez następne 20 lat mogę zrekrutować generała z dodatkowym armii profesjonalizmem. No na zielono się świeci, to chyba lepsze. Chyba lepsze. Tak zrobimy. Dobra, wojny nie ma. To kolejna wojna z Węgrami. I będziemy zabierali to, co z nich zostało, bo trochę takie rozbiory Węgier się zrobiły. Natomiast Teutonic będę mógł dokończyć za 12 lat. Taki malutki został Teutonic Order. Ok. Mam fort kolejny. West Prussia musi być state'em, a nie state'em, a nie terytorium. Dodaję im edykt. Mam decyzje dostępne. Przeniesienie stolicy do Warszawy już mógłbym zrobić teraz.
No ja mam bliżej do Warszawy niż do Krakowa, więc chyba tak zrobimy. Na co czekać na dobrą sprawę. I tutaj mam event związany z czasem konstrukcji naval. A, to jest taki mało istotna decyzja. Mogę jeszcze Seize Land zrobić i zrobimy. Misję mogę wybrać za rok mniej więcej w grze. Budynek mogę zbudować jeszcze jakiś. Opcjonalnie. Ale mogę też wybrać rywala, nawet dwóch nowych. Czechy, Litwę, Wenecję. No to z Wenecją to bym się chciał polubić. To chyba Czechy i Litwa po prostu. Ale najlepiej byłoby Moskwę, a może zaczekać i tą Moskwę zrobić rywalem, żeby mi wpadła w zasięg i po prostu nie będę sobie marnował teraz slota. Czy bardzo się nie lubię z Litwinami? Trochę się nie lubię, ale jeszcze jest tak neutralnie. Czechy są trochę gorsze, z tego co widzę. Może te Czechy są sensowne. Wezmę na razie Czechy z Litwą, zaczekam. I tak to zostawię. Wojska przerzucę w okolice Węgier. Za chwilę będzie wojna kolejna, jak zakładam. I co? I chyba będziemy kończyć ten film, bo jest taki w odpowiedniej długości. Tak mi się wydaje. Także dzięki za oglądanie, ale zapraszam też na kanał Kik, na kanał zmapowany. I tyle, do następnego. Cześć.